No to cześć, robimy ogólnie paczkę ambasadorską dla mojej ambasadorki. Więc tak, prawdopodobnie uwiąz. Mm, do tego co gdzie mam, to jest po prostu cud. Um, jakieś wodze by się w ogóle dało. Smaczki to na pewno, charmsy, wodze. Patrzę pod kolor właśnie. Mm, to, to nie. I coś jeszcze. I do tego kordeo. Taki box niespodzianka. Postanowiłam to w taki sposób zapakować. Czyli numer jeden to jest głównie list, a tu są rzeczy. Może być. Po prostu może być. <laughs> No i tak wygląda paczuszka. I mam nadzieję, że kurier da e, adresówkę z drugiej strony. No ale mamy taką nadzieję.